Przez tyle lat, nawet do ostatniego czasu, porobiliśmy remonty i dobrze nam się tu mieszka.
Ale może są wyższe cele, może prezydent rzeczywiście chce poszerzenia tej drogi i chce wyburzenia tych lokali. Nie jesteście w stanie się tutaj przed tym jego pomysłem jakby no, pokłonić się temu pomysłowi?
Nie. Dlatego jeżeli chce wyburzenia tych domów, to żeby zagwarantował nam mieszkania takie, jak powinniśmy mieć. O lepszym standardzie, niżeli mieszkamy tutaj.
A obiecuje wam te lepsze mieszkania?
Nie.
A co mówi? No chce prezydent, żeby się wyprowadzić stąd i do gdzie macie się?
To znaczy może w tym, co może źle powiedziałam, chcę, żeby się wyprowadzić stąd, może mówi, że da lepsze mieszkania, ale po oglądnięciu mieszkań, które ja już parę obejrzałam, nie jestem w stanie zasiedlić.
Mówiła pani to prezydentowi? Jak się do tego odnosi?
Nie, bo prezydent kiedy chodził tutaj, chodził po samych starszych ludziach, a do nas młodych nie zajrzał wcale.
A dlaczego po starszych, a do was nie?
Nie wiem.
Mogę coś?
Proszę bardzo.
Obiecuję złote góry. Tak jak u mnie był w mieszkaniu, to powiedział tak. Ja mu powiedziałem tak. Mieszkanie miałem, to nawet poszedłem do administracji lokalowej, to powiedzieli mi, że nie ma tego w komputerze nawet. Nie mają w stanie powiedzieć. Dopiero dzwoniła ta pani do ADM-u i przez telefon znalazło się, że jest mieszkanie wolne, to sobie pani wpisała tam. I powiedziała mi tak, to jest większe o parę metrów, ja muszę sam remontować.
8 metrów.
Ale za co?
Dlaczego?
Za co?
Za 41 tysięcy powiedzieli.
No, no, no,
A ja jemu powiedziałam tak. Proszę pana, ja 41 tysięcy ja nie widziałam, choć tyle lat pracy mam, ja mam 1000 złotych emerytury. I ja mam sobie remontować mieszkanie? On mówi, proszę nie cyrkować, nie krzyczeć, bo ja się podniosłam. On nam da takie mieszkanie, że będziemy mieszkać swobodnie sobie i wszystko. Jak nie Piaskowa, Podzamcze, on tu będzie budował gdzieś na Fabiana, czy tu gdzieś na Lelewela i wtedy możemy się przeprowadzać. Do drugiego roku w sierpniu.
A byłem na drugi dzień, to te mieszkanie już było zajęte. Bo jedna pani zostawiła 70 metrów, a wchodzi na 50 metrów. To ona zostawia, dla kogo to mieszkanie zostawia? I jej będą remontować. Bo zostawia większe, a bierze mniejsze.
A powiedział on jeszcze, przepraszam, powiedział, że różnicę 8 metrów nie robi. Mogli mi dać.
No, tak powiedział prosto w oczy.
Tak. I oni mają prawo budować, wyremontować.
Ogólnie jest taka dezinformacja, bo pan prezydent mówi jedno, a w lokalówce mówią drugie. W lokalówce się zasłaniają swoimi przepisami i swoimi tam zarządzeniami, a pan prezydent chodzi po ludziach, tak jak tutaj był u sąsiadki, i mówi coś zupełnie co innego.
A u pana nie był?
Nie, nie był u mnie prezydent, nie mam pojęcia.
A dlaczego?
Jest młodszy. On tylko po starszych chodził.
I wodę leje.
Bo myśli, że my się zgodzimy na każde warunki. Ja już nigdzie nie chodziłam. My jesteśmy z mężem starsi. I też byłam u pana prezydenta, rozmawiałam na różne tematy, że będzie budował domy.
No.
Ja mówię, ja nie będę szukać po Wałbrzychu, bo ja nie jestem w stanie. A mąż tym bardziej nie będzie chodził 83 lata i będzie szukał mieszkania.
Kto by do tym wieku szedł gdzieś po Wałbrzychu mieszkał, w rynku na Sobięcinie.
I wiem od sąsiadów, że są ruiny. I ja mam się denerwować, więc pan prezydent mówił, że będzie budował domy.
Ale kiedy?
No nie wiem, może od czerwca zacznie budować, tak do przyszłego roku wybuduje. Ja powiedziałam, ja nie będę szukać mieszkania, ja chcę iść na nowe, to w ten czas się zgodzę. Ja już się tyle naremontowałam przez 50 lat, na ile mnie było stać, prawda? Łazienkę zrobiłam, no i to, co mam w domu, to jest moja praca i męża. A ja teraz muszę wszystko zostawić, bo mi za okna nikt nie zapłaci za nic. W nocy spać nie możemy. Mnie się codziennie śni mieszkanie, wyprowadzam się. No to jest połowę mebli trzeba wyrzucić, bo taka prawda.
Ale dokąd się pani ma wyprowadzić?
No tam, no jak tu ma być to wyburzone, no to co, na ulicy nie będziemy.
No tam, gdzie da mieszkanie. Tak. Tak. Proszę panią, 30 lat to już było do burzenia.
Tak, ponad.
I dzisiaj raz, dwa i już trzeba.
Pod względem logistycznym to jest w ogóle niezaplanowana akcja. Zupełnie. Pod względem lokalowym tak samo nie jest zaplanowana, bo to jest wszystko na łapu-capu.
Tak, to była akcja na
Pan prezydent myślał, że nam wciśnie jakieś stare ruiny, jakieś sutereny, gdzie my zaraz z ochotą pójdziemy i weźmiemy je.
Tak.
Jeszcze na swój koszt je wyremontujemy. Ja byłem raz, ja zobaczyłem jedno mieszkanie, do którego nie mogłem wejść, bo było zabite płytą OSB.
Jak wyglądało?
Nie widziałem go w środku, bo nawet nie mogłem do niego wejść. Na trzecim
Takie pan proponuje mieszkania prezydent?
niech pani sobie wyobrazi, że w lokalówce oni naprawdę nie mają zupełnie pojęcia, co oni nam dają. Oni nam dają klucze, dają nam numer mieszkania i ulicę i nie wiedzą, że my mamy dzieci, że te dzieci chodzą do szkoły, żeby te dzieci miały blisko do szkoły. Oni na to nie patrzą, a pan prezydent w jednym z wywiadów, w którym tam czytałem w internecie, zapewnił, iż każda rodzina będzie indywidualnie traktowana, indywidualnie przyznawane będą mieszkania. Nikt nie wiedział dosłownie, jakie mieszkanie nam przydziela, dopiero jak żeśmy poszli, no i później nerwy człowieka, gdzie wchodzi do lokalówki i mówi, przepraszam bardzo, ale tam jest uszkodzona poręcz, trzecie piętro, dzieci małe i nie mogę wejść do mieszkania. No i schody się ledwo trzymają. Mówię, to jak ja mam tam mieszkać, prawda? Chociaż mi nawet by ta gmina wyremontowała to mieszkanie, no ale jak dojść do tego mieszkania?
Nie.
<laughs> No, gdzie...
Ale to jest największym zaskoczeniem dla mnie, bo nie wiem, na pewno dla wszystkich. Jeżeli No nie wiem, czy pan prezydent wiedział, to już rok temu mógł nas przygotować.
Tak.
A tu cicho, ja internetu nie wiem, ja o niczym nie wiem.
Żadnego spotkania, żadnego, tak.
Ja nie czytam, bo mam problemy z oczami.
Ta akcja powinna być poprzedzona spotkaniem z lokatorami.
I proszę panią, ja dostaję pismo.
Spotkaniem z lokatorami i wytłumaczeniem tym starszym ludziom, jak będzie to przebiegać, gdzie będą dostawać te mieszkanie, w jaki sposób będą mi przydzielane te mieszkania, gdzie i jakie metraże, czy będzie rozgraniczenie metrażu, czy nie.
Tak.
To wszystko powinno być powiedziane wcześniej.
Tak.
Nie przed tym, jak nam przyszły pisemka i każdy...
Od razu pismo przyszło, ja byłam zaskoczona. Ja mówię, co tu się dzieje? Ja mówię, ja mam chodzić szukać mieszkania. No poszłam owszem do lokalówki, poszłam drugi raz. Ja mówię, nie, idę do pana prezydenta, dowiem się dokładnie, bo ja nie czytam gazet, bo mam problemy z oczami. Tyle co w telewizji, no ale nie mam kablówki, też nie wiem, o co chodzi, prawda? No i no jestem bardzo rozżalona. No i obiecał pan prezydent, że są mieszkania na Piaskowej, na Podzamczu są mieszkania.
Tak.
I ja mówię, chodzili ludzie, nikt nikomu nie zaproponowano ani Piaskowej, ani Podzamcza, tylko same rudery.
Nie.
Więc ja mówię, nie, młodzi byli, bo mają siły latać. Ja mówię, czy mąż ma chodzić i szukać mieszkania? Absolutnie. Ja czekam na nowe. Jeżeli będzie takie mieszkanie, jak ja będę chciała, chociaż te parę lat pożyć, owszem, z miłą chęcią pójdę. Bo ja mam wygodę, bo mam łazienkę, mam wszystko, zrobiłam na własny koszt. Ale no nie wiem jak dalej. Ja po prostu nie śpię w nocy, bo ja się denerwuję. Denerwuję się, bo wiem jak to będzie.
A bo to przecież wyszły
Tu jeszcze jest sprawa przyszłej wyprowadzki. No dobrze, no ale jak sobie pan prezydent wyobraża tak panią, tutaj panią, tutaj panią i ona sobie na plecach wyniesie te meble.
Tak. No właśnie nic o tym nie było mowy.
Przy tysiącu emerytury jednej i drugiej wynająć firmę przewozową, ludzi i to wszystko, nie wiem, ja nie wiem, no to jest dla mnie nawet teraz wymiana dokumentów, wszystko, kto nam za to zwróci, kto nam za to zapłaci?
Ale jeszcze trzeba połowę mebli wyrzucić, bo się nie zmieszczą. Tak.
Nie mówił nic na ten temat?
No przecież nie, nie, nie.
Nie, ja nie słyszałam.
Nie, nie, nie. Powiedział, że łazienki, srok.
No jeszcze trzeba będzie wymienić dokumenty i za co to, kto to poniesie takie koszty? Wymiana przecież dokumentów też kosztuje.
Ale ktoś jak wyremontował, o dopiero parę, no ile, pół roku, wyremontowała się dziewczyna, bo chciała też godnie żyć, bo ma dzieci i musi wszystko zostawić.
No. Też chciałam, żeby jakoś w komforcie trochę pomieszkać i co? Ktoś mi dał znać wcześniej, że mam tego nie robić czy czegokolwiek?
Tak. I teraz kto im zapłaci?
W tamtym roku nawet obudziła się mieszkaniówka, że
Kto mi za to zapłaci? Okna też mam wstawione, plastiki i kto mi za to zwróci pieniądze?
Tak. No kto nam zwróci?
Pójdę gdzieś do innej chałupy, w starym różne są metraże okien, nie?
Oglądałaś, nie?
I tak samo nie wyrwę z okna, co później będę stała i żeby ktoś kupił?
Ale oglądałaś sama mieszkanie, nie?
w tamtym roku odezwała się do nas też mieszkaniówka, że możemy sobie wydzierżawić ogródki.
Tak.
Ile to?
I zapłacić za grunt.
Pół roku temu. No nieca.
Za małe takie jak...
I tak szybko, szybko nam wymierzali, myśmy te ogródki sobie pobrali, chociaż je dzierżawiliśmy już wcześniej, no ale teraz wszystko pomierzyli i nowe opłaty nam zrobili. A tu się okazuje, że myśmy pobrali ogródki, żeśmy sobie tam już wszystko porobili, a tu się okazuje, że będziemy musieli się stąd wyprowadzić, ale za dzierżawę musimy zapłacić za ten rok jeszcze.
Jeszcze za grunt. Za grunt trzeba jeszcze zapłacić. Pomimo, że za ogród, to jeszcze za grunt. Za maleńkie ogródki.
Ale może są tak zwane cele wyższe.
Przydomowe.
Może to dobrze, że będzie teraz taki piękny, szeroki wjazd do naszego miasta. Co prawda będzie trzeba zburzyć nowo powstały, bardzo drogi witacz, ale będzie ładnie i wy poniesiecie tą ofiarę, wyprowadzając się z tego domu.
No dobrze. Dobrze, zrobiono kwietnik przy ogrodnictwie. No niby ładny, bo dla mnie on nie jest ładny. Bo dla mnie, bo jak się w Wodzicach widzę i tu, to jest nie jest ładny. To teraz trzeba go zburzyć i zrobić rondo, a to kosztowało 450 tysięcy. Teraz robiono w następnym bloku dach. Prywatny ktoś robił po 149.
Tu obok.
To nikt o tym nie wiedział.
U nas wymieniono całą instalację gazową.
Kupę pieniędzy zapłacili, proszę panią.
Kominy zrobili.
Rury nowe gazowe, liczniki, to wszystko porobili. To był koszt za te pieniądze. Teraz muszą wszystko zburzyć, zniweczyć. I gdzie te pieniądze? Pytam się. To jest tak przelewanie z jednego do drugiego. Jedno się niszczy, drugie się naprawia. Ja tego nie rozumiem.
A tynkować budynku.
No ale nie powiedzieliście mi państwo, czy się cieszycie z tego, że ta ulica będzie taka szeroka?
A skąd pani? A ulicę?
A dla kogo ta ulica będzie, jak my jej nie będziemy widzieć, tej ulicy?
Dla nas?
Przecież nas nie będzie tutaj, więc ja będę?
Ja w lokalu mieszkaniowym powiedziałem, wy potrzebujecie ulicę, a ja mieszkam, ja nie potrzebuję mieszkania. Jak wy potrzebujecie ulicę i mieszkania, to dajcie mi to. Więcej powiedziałem, że do was nie przyjdę, aż nie dostanę odpowiednich danych o mieszkaniu.
Ja też nie pójdę.
Koniec.
Danusia, powiedz, ile oglądałaś, ile? 900 zł za mieszkanie.
Oglądałam, bo u nas jest taka sytuacja, że jest duża rodzina. Są w sumie młodzi i mam tatę starszego, gdzie jest na pierwszej grupie i przysługuje mu też pokój, więc dali mi duże mieszkanie, 135 metrów, na takim wysokim piętrze w samym rynku, no ale 800 zł czynsz. Bez żadnego ogrzewania, nie wiadomo kto pokryje, proszę?
Stać panią na taki czynsz? Stać panią?
Nie. Nie, są za duże koszta, gdzie jeszcze prąd, gdzie jeszcze inne opłaty?
Instalacja gazowa ma być, ogrzewanie gazowe, prawda, w
Tak.
Właśnie, jak będzie z ogrzewaniem w tych mieszkaniach?
każdym mieszkaniu.
Bo słyszałam, że pan prezydent sugeruje ogrzewanie gazowe.
Tak, tak, narzuca nam po prostu od razu, że będzie, no niby to są standardy unijne, no nie wiem, czy to jest prawda, no ale...
Wszędzie musi być ogrzewanie.
Tylko wasze dochody nie są unijne.
To właśnie, no właśnie, nasze dochody nie są unijne.
Znaczy, z tego co ja wiem, to tak powiadomiono mnie, że bynajmniej w centrum Wałbrzycha nie wolno robić węglowego ogrzewania. Jedynie piece kaflowe lub gazowe ogrzewanie. Nie?
No i będzie pani musiała zrobić takie ogrzewanie, tak? Sobie.
Jeżeli będzie remontować, no to właśnie.
Jeżeli ja bym miała remontować z własnej kieszeni?
To za co?
Dlaczego?
Tak, będzie musiała.
Miasto musi pokryć takie rzeczy. Bo mnie nie stać na takie rzeczy, żeby sobie zrobić 10 tysięcy dać za ogrzewanie gazowe.
Ale prezydent obiecuje pokrycie tych kosztów?
Nie.
Powiedział, że on wszystko zrobi. Tylko się przeprowadzać będziemy.
Nie, nie, nie.
No tak powiedział nam.
Ale słuchajcie, bo to o co innego chodzi. <laughs>
Aha.
Tu chodzi o to, jak
Nie obiecał, że jak ktoś będzie sam remontował, to on zrobi na przykład za pieniądze gminy ogrzewanie gazowe. Nie, to będzie musiał robić ten, który remontuje to mieszkanie. Dlatego to są też dodatkowe koszty, a później jeszcze koszty utrzymania tego ogrzewania, prawda?
No tak, ogrzewanie rzeczywiście no, musi posiadać jakieś unijne standardy. A czy te mieszkania, które pan prezydent wam chce przekazać, one nie muszą spełniać unijnych standardów? Chyba raczej muszą, prawda?
jeśli będzie remont gmina robiła, to zrobi to te instalacje wszystkie, jakie by nie były. Wybiałkują i koniec. Bo to już o malowanie nie potrzeba.
Podpisują i tyle.
No tak powiedział, że będzie wszystko w mieszkaniu, którym weźmiecie.
No.
Ale jak na własny koszt, to trzeba samemu wszystko robić. Taka robota jest.
Bo jeżeli chodzi o wyceny remontów mieszkań, to pani to robi w 5 minut.
Ale jeszcze jest jeden problem.
W 5 minut panu Kasprzykowi zrobiono dosłownie no w 2 minuty
No.
kosztorys, jaki będzie musiał ponieść za wyremontowanie tego mieszkania.
No.
Nikt nie mówi, czy to jest naszą robocizną, czy to są tylko koszty materiałów, ale to dla mnie trochę dziwne, że się w 5 sekund robi wycenę.
Nawet nie był tam. Wycenę.
To jest coś nie tak, nie?
No te mieszkanie zgłosi.
Ale jeszcze nie byli w tym mieszkaniu, żeby widzieli.
Poza tym ci, którzy byli pierwsi, praktycznie po przydział jakiegokolwiek mieszkania, gdzie ja byłem taki z jednych pierwszych, to
Masakra.
było powiedziane w ten sposób, trzeba brać teraz, bo później już nie będzie dla was mieszkań, będą jakieś stare ruiny.
Co dadzą, to trzeba będzie brać.
Tak.
Tak, i bierzcie szybko, tak?
A my się nie wyprowadzimy.
No w sumie powiedziano to mojej żonie, bo moja żona tam poszła.
My się nie wyprowadzimy absolutnie.
Żona się wystraszyła, no pojechałem na tych kombatantów zobaczyć to mieszkanie, gdzie już nie byłem pierwszy, który poszedł oglądać to mieszkanie i był jeden wielki chaos.
Ale wy mi wciąż nie odpowiadacie na nurtujące mnie pytanie, dlaczego z młodymi prezydent nie rozmawia. Jak pan myśli? Niech pan mi powie, tak od
No nie wiemy.
Bo młody, młody.
serca.
Ale nie, bo młodzi mieszkają wyżej piętro.
Starsi ludzie, może tak jak pan Roman, czy tam inni znają pana prezydenta, może są
A skąd go znają?
No z widzenia
A skąd go znają?
z kościoła, nie wiem, no od małego go znają, z widzenia,
znają, z kościoła. Z widzenia, no osobiście nie znamy.
Ze szpitala go znają?
ze szpitala, tak, no i oni są może bardziej podatni na jego sugestie, jego
O, ze szpitala. O.
Przede wszystkim z przychodni Medik, nie?
insynuacje, jeżeli chodzi o to, i są bardziej podatni na...
Z przychodni Medik, nie?
Skąd jeszcze?
Bo dużo ludzi się tam leczy u niego, nie? W tej przychodni.
To może też dlatego. Ale młodzi wiadomo, mają buzię, potrafią się odezwać pewnym, bronić w jakiś sposób, więc po co ma do nas przychodzić, nie?
Bronić. No a my może skorzystamy z tego, <laughs> ale jeszcze jest jedna ten.
No.
Tutaj pani Troska mieszka, ona jest w pracy. Tak pięknie ma w mieszkaniu wyremontowane. Owszem,
To on może nie ma tak w domu.
ale przepraszam.
Tak.
I teraz mówię, ona musi wszystko zostawić, kafelki, wszystko. Znalazła mieszkanie, owszem, bo szukała, znalazła, trochę większe, już nie dostanie wyremontowanego mieszkania, musi sama na własny koszt.
Sama musi.
I teraz co, ma to wszystko zostać, no podłogi piękne, łazienkę zrobiła, no przepięknie. No i mówi, nie dostanie ani złotówki.
Pokoje, no pięknie.
I to ludzi boli też. Ja mieszkam od 57 roku, ja miałam 18 lat, jak się tu wprowadziłam.
7. A ja 15.
No taka prawda, ja tu młode lata spędziłam i starości dożyłam.
No.
No i nie wiem jak to będzie. Dla mnie jest ciężko. Pomimo, że muszę palić w piecu, denerwuję się na stare lata. No ale wie pan, to jest kwestia przyzwyczajenia do ludzi, do otoczenia. O, mamy dobrego sąsiada, no młodego, to już od dziecka.
Generalnie wspólna rodzina jest.
No taka prawda, no.
A kiedy musielibyście się stąd wyprowadzić?
No a my wiemy, niby.
Na drugi rok w sierpniu, tak powiedział nam.
To znaczy tak, w lokalówce najpierw powiedzieli, że do czerwca.
Tego roku?
Tak, tego roku. Pan prezydent jak chodził tutaj po ludziach, <laughs> no to stwierdził, że w sierpniu następnego
Przepraszam.
Tak, do
roku.
Tak, tak, tak.
sierpnia.
Do sierpnia następnego roku.
Tak.
Może zdąży.
To taka trochę rozbieżność informacji jest.
Jest dezinformacja. Jest dezinformacja. W lokalówce mówią...
No czerwiec tego roku, a sierpień przyszłego roku, no to trochę jest taka przepaść czasowa.
Jest dezinformacja, nie wiem, gdzie są prawdziwe informacje, a gdzie nie. No mi się wydaje, no lokalówka mówi cały czas, że mówiła nam do czerwca.
Do czerwca.
Cały czas do czerwca.
No gdzie w czerwcu szok?
Musimy do
Szok, dla nas był szok.
czerwca opuścić te mieszkania.
To może chciała ta lokalówka was trochę zdopingować do działania.
No poupychać. Nie, przepraszam, tamte lumpy, co mieszkali, nie pili i to i nam oferują takie mieszkania, to niechby oni, lokalówka najpierw pięknie zrobiła te mieszkania i później otworzyła drzwi,
A później ludziom udostępnić, żeby ktoś oglądał, nie?
Właśnie, właśnie.
pasuje mi, pasuje mi, mam 3 pokoje, a idę.
A jak ja wchodzę i
Smród od samego korytarza i ja pójdę na takie...
Powiem, że szachrajstwo zostało zrobione z moim mieszkaniem, że ja znalazłem, a oni sprzedali. O.
No ja już nie wiem.
Tak. Przez ADM poszło do lokalówki i to <laughs> migiem.
już ktoś inny dostał.
Na drugi dzień już było sprzedane
No.
Moim
mieszkanie.
Nie sprzedane, tylko klucze.
zdaniem w lokalowym też powinni zmienić
No ja mówię.
Oddane.
osobę, bo wiem, że komu chce się dać lepsze mieszkanie, to się daje, komu gorsze, to gorsze. Nie wiem, ja tam nie byłam, ale już tyle słyszę od osób, że to jest tam szachrajstwo i koniec. Tam powinna być osoba już dawno zmieniona, bo już nie od jednej osoby słyszałam to.
Chodzi pani o MZB?
Taki mają.
O lokalówkę.
Nie, o wydział lokalowy.
No, wydział lokalowy.
O tą panią, która nas obsługuje.
Jak się nazywa ta pani?
Oj, nie wiem.
My nie wiemy.
Ja nie wiem, jak ona się nazywa.
Nie znam.
Kurczę, zapomniałem.
Strasznie nerwowa kobieta.
Ja nie byłam, tylko tyle słyszę od paru osób.
<laughs> To znaczy, może dla niej to jest teraz dziwne, że ludzie odmawiają mieszkań, bo wcześniej to jak dawała byle co, to wszyscy brali.
Pani Cis Elżbieta.
A teraz jest może nie może tego przeboleć, że teraz po prostu ludzie nie chcą takich mieszkań, jakie ona proponuje.
No jeżeli ja mam iść na gorsze, a mam lepsze,
Bo to są mieszkania, proszę pani, których nawet nie chciał nikt do remontu.
Te mieszkania, które my oglądamy, ja już parę obejrzałam, to moim zdaniem, bo ja już kiedyś się naoglądałam, kiedy szukałam swoje własne lokum, żeby mieć, mieszkania, które są przeznaczone do remontu dla ludzi, którzy chcą wykończyć na własny koszt.
to nikt nie pójdzie z lepszego na gorsze.
Ale nie w takim wypadku, kiedy my mamy iść na zamianę mieszkań. To jest duża różnica, nie?
No bo na tych wnioskach to tam pisze, proszę o zamianę mieszkania.
Tak.
I zamianę mieszkania. I wtedy oni nas trzymają. Bo my potrzebujemy, tak wygląda. Nie oni, tylko my. I te wnioski są takie podchwytliwe teraz jak trzeba.
A to jest wręcz... Teraz wręcz jest odwrotnie, bo to przecież im zależy na tym, żeby nas stąd wyprowadzić, prawda? Więc jeżeli zależy im na tym, żeby nas stąd wyprowadzić, no to powinni zagwarantować nam mieszkania o jakimś standardzie, prawda? A nie takie, jakie dają do tej pory.
Ja powtarzam tylko tyle, że oni potrzebują ulicę szerszą, my potrzebujemy mieszkania. A my mamy mieszkania, po co nam się starać? Ja mówię, drugim turystą po Wałbrzychu nie będę, bo od 50 lat znam ten Wałbrzych dotąd. Ja od 47 roku tu mieszkam na tej dzielnicy. To mam dotąd Wałbrzycha.
Nie no, Wałbrzych fajne miasto.
Tak, ale nie będę...
Ale zaniedbane, strasznie.
Pracowałem w gazowni, to cały Wałbrzych znałem w jednym palcu.
Dlatego filmy wojenne tu kręcą. <laughs>